Aby ręcznie wprowadzić faktury, kliknij kolejno faktury w lewym górnym rogu, a następnie faktury na pasku po lewej stronie. Kliknij symbol plus w prawym dolnym rogu strony. W formularzu można wybrać, czy tworzony dokument ma być rachunkiem, czy fakturą V A T. Należy wybrać sposób płatności. Kontrahenta. Pierwszy produkt. Ilość. Każdy następny produkt można dodać, klikając Dodaj produkt. Cenę produktu można również zmienić ręcznie. Po wprowadzeniu wszystkich pozycji kliknij Zapisz. Aby zobaczyć podgląd faktury, kliknij symbol drukarki przy wybranej fakturze na liście faktur. Aby wrócić do listy faktur, kliknij faktury w lewym górnym rogu. Aby edytować fakturę, kliknij symbol ołówka przy wybranej fakturze na liście faktur. Aby wprowadzić zmiany na pozycji, kliknij w wybraną pozycję i wprowadź ewentualne zmiany i kliknij Zapisz. Aby dopisać produkt do istniejącej faktury, kliknij Dodaj pozycję. Po wprowadzeniu danych kliknij Zapisz. Aby zatwierdzić wprowadzone zmiany, ponownie kliknij Zapisz.